Zadanie 28. Średnia arytmetyczna zestawu 6 liczb 2x, 4, 6, 8, 11, 13 jest równa 5. Wynika stąd, że kluczowe w tym zadaniu jest to, że musimy sobie obliczyć średnią arytmetyczną, czyli dodać wszystkie elementy, które znamy i podzielić przez ilość tych elementów, czyli 2x dodać i suma 4 i 6 to 10 plus 8 18 plus 11 jest to 29 plus 13 to jest 42 i dzielimy przez 6 elementów, przez 6, to się równa 5. Żeby obliczyć x, musimy obliczyć zwykłe równanie, a więc mnożymy obie strony razy 6 i uzyskujemy efekt 2x dodać 42 równa się 30. Tak, dzięki temu pozbywamy się ułamka. 42 przenosimy na drugą stronę, oczywiście zmieniając znak, czyli 2x równa się minus 12. No a więc x równa się 1 minus 6, tak, bo minus 6 razy 2 to minus 12. Czyli odpowiedzią prawidłową jest odpowiedź C.